Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na krótką recenzję części tuningowych EON od Gate. Dzisiaj przyjrzymy się głowicy cylindra Protector, głowicy tłoka Power Hybrid, głowicy tłoka High Speed oraz listwy dosyłacza. Części pneumatyki przychodzą do nas w prostym blisterze, na którego tyle znajdziemy wszystkie najważniejsze informacje o części, a listwa dosyłacza przychodzi w folii z kartonikiem zawierającym informacje. Pierwsza część, której się przyjrzymy, to głowica cylindra Protector. Głowica wykonana jest z aluminium w technologii CNC, co zapewnia wysoką precyzję i faktycznie jakość wykonania jest na bardzo wysokim poziomie. Głowica posiada dwa o-ringi doszczelniające oraz zamontowany fabrycznie dość twardy zderzak, który sprawdzi się w większości przypadków. Jeśli jednak chcielibyście korzystać z głowicy w replice o bardzo dużej mocy lub jeśli boicie się o znalowy szkielet GB, to możecie wymienić standardowy zderzak na szary, który dostajemy w zestawie. Jest dużo miększy i powinien zmniejszyć obciążenia oddziaływujące na szkielet w bardzo mocnych replikach. Nie zalecany jest jedynie do replik o bardzo dużej szybkostrzelności. Głowica oczywiście współpracuje z wszystkimi standardowymi cylindrami. Sam założyłem ją na aluminiowy cylinder Specna Arms, stalowy żebrowany cylinder Specna Arms i nawet jakiś stary, zwykły mosiężny cylinder. W każdym głowica siedziała bardzo pasownie i zapewniała szczelność. Wybaczcie moją mało precyzyjną metodę pomiarową, ale prowadnica dyszy ma około 18 mm długości i 5,37 mm średnicy. Samo Gate zaleca używać dysze o średnicy wewnętrznej 5,40 mm i chwali się ciasnymi tolerancjami pomiędzy prowadnicą dyszy a dyszą i postanowiłem to sprawdzić. Zamontowałem głowicę wraz z cylindrem w szkielecie i na prowadnicę nałożyłem dystanser, aby symulować wysuniętą w pełni dyszę. Nie mam oczywiście wszystkich dostępnych dysz na rynku, ale przetestowałem kilka. Mosiężna dysza Airsoft Engineering z o-ringiem. Całkiem niezłe dopasowanie, nieduży luz. Regulowana dysza Max Model, bardzo duży luz. Polimerowa dysza SHS z o-ringiem, lekki luz. Aluminiowa dysza Specna Arms z o-ringiem, najlepsze dopasowanie, praktycznie zerowy luz. Polimerowa dysza Specna Arms Core bez o-ringa, nieduży luz. Polimerowa dysza G&G bez o-ringa, również nieduży luz. Polimerowa dysza E&L bez o-ringa, średni luz. Jak widzieliście, prócz regulowanej dyszy Max, reszta dysz, nawet tych bez o-ringów, siedziała całkiem pasownie i nie wydaje mi się, żeby którakolwiek mogła spowodować tak zwany mid-cap syndrom.
Kolejna część, której się przyjrzymy, to głowica High Speed. Wraz z głowicą otrzymujemy drugą, krótszą śrubkę. Głowica wykonana jest w technologii CNC z materiału POM, co zapewniać ma niską wagę i dużą wytrzymałość i polecana jest do replik o dużej szybkostrzelności z naciskiem na konstrukcję DSG. Głowica posiada 10 sporych otworów wentylujących i płaskie czoło z logiem Gate. Na głowicy znajdziemy dwa o-ringi. Przedni, znacznie mniejszy, służy do prowadzenia głowicy w cylindrze. Drugi, większy o-ring odpowiedzialny jest za szczelność podczas pracy. Patrząc dalej, natrafimy na podkładkę AOE i do niej za chwilę wrócimy. W głowicy nie zabrakło oczywiście łożyskowania. Według moich pomiarów kompletna głowica waży około 8,53 g, z czego samo czoło głowicy to 2,92 g, a głowica z podkładką AOE waży 3,57 g. Ale o co chodzi z tą podkładką? Ma ona około 2 mm grubości i służy ona do przesunięcia tłoka nieco do tyłu, aby poprawić AOE, czyli Angle of Engagement. Pozwolę sobie zobrazować, o co dokładnie chodzi. Chodzi o moment zazębienia się między pierwszym zębem na tłoku a zębatką tłokową. Na widocznym przykładzie mamy układ bez zamontowanej podkładki i jak widać, gdy pierwszy ząb na zębatce tłokowej spotyka się z zębem na tłoku, to miejsce styku jest bardzo małe i duża powierzchnia obydwu zębów nie styka się ze sobą. A co za tym idzie, w pierwszych momentach kontaktu cała siła układu skupia się na małej powierzchni i może spowodować uszkodzenie zębów. Zobaczmy, co się stanie, gdy zamontujemy podkładkę. W tym przypadku tłok od razu wysunięty jest o te około 2 mm do tyłu. To wystarczy, aby w momencie zazębienia się powierzchnia styku zębów była dużo większa, a co za tym idzie, obciążenie było dużo mniejsze, a to zmniejsza szanse uszkodzenia zębów. Przed założeniem podkładki należy oczywiście sprawdzić, czy jest potrzebna w przypadku waszej repliki. Pora na głowicę Power Hybrid. W zestawie z głowicą otrzymujemy krótszą śrubkę montażową oraz 5 gumowych podkładek. Głowica wykonana jest z aluminium w technologii CNC i ma dokładnie taką samą konstrukcję jak głowica High Speed. Zatem posiada tak samo mniejszy o-ring prowadzący i większy uszczelniający, podkładkę AOE oraz łożyskowanie. Ta głowica jednak zalecana jest do mocnych replik, zwłaszcza konstrukcji DMR, a to za sprawą swojej regulowanej wagi. W środku głowicy znajdziemy 6 stalowych podkładek, dzięki którym możemy wyregulować wagę głowicy, a co za tym idzie moc repliki. Ale to za chwilę przetestujemy. Zatem cała głowica z ciężarkami waży 11,37 g, sama pusta głowica to 5,26 g, A z ciężarkami to 9,19 g, czyli około 3,93 g różnicy. Każda podkładka to około 0,63 g, a ich 6 to 3,93, więc wszystko się zgadza. Po co są zatem gumowe podkładki? W przypadku gdy wyjmujemy metalowe, żeby wyregulować wagę głowicy, to w ich miejsce wkładamy gumowe, aby podkładki nie latały luźno w środku głowicy. Ważą jedynie około 0,16 g. Okej, ale czy faktycznie dociążenie głowicy daje wzrost mocy? Tak, ale zysk widoczny będzie przede wszystkim przy wykorzystaniu ciężkich kulek, a sam efekt może być różny w zależności od ilości powietrza w układzie i długości lufy. Postanowiłem przeprowadzić prosty test w moim ICS Mars 2, w którym zainstalowany jest cylinder typu 0 oraz lufa długości 375 mm. Pierw pusta głowica, a następnie pełna podkładek. Test wykonałem na trzech wagach kulek: 0,36 g, 0,40 oraz 0,43 g. W przypadku kulek 0,36 g różnica pomiędzy pustą a pełną głowicą wynosiła około 0,08 J. Dla kulek 0,40 g różnica ta wynosiła co ciekawe 0,7 J, a dla 0,43 g dobiła do około 0,10 J. Jak widzicie, w moim przypadku różnica wyniosła max 0,10 J dla najcięższych kulek, które testowałem. Oczywiście, jak wspomniałem, na ten wynik składa się dużo rzeczy i w waszym przypadku różnica może być większa lub mniejsza. Niemniej głowica działa tak, jak jest reklamowana i jej dociążenie może okazać się przydatne, jeśli chcecie zrobić replikę pod limit, a brakuje wam naprawdę niewiele lub gdy replika nieco przekracza limit. Ostatnia część, na którą dziś spojrzymy, to listwa dosyłacza EON. Wykonana jest tak samo jak głowica High Speed w technologii CNC z materiału POM i jak widać jest dość giętka. Róg czoła jest ścięty pod skosem, dzięki czemu listwa opiera się tylko czołem o szkielet, a nie jak to czasem bywa, rogiem o róg w szkielecie. Płetwa jest odpowiednio wyprofilowana, a dodatkowo posiada zaznaczenie, gdzie należy ją uciąć do replik z zębatką DSG. Rowek na dysze znajduje się na środku czoła listwy i pozwoliłem sobie przetestować kilka dysz. Wszystkie siedziały poprawnie, żadnej nie musiałem wciskać na siłę i żadna sama nie wypadała. To tyle suchych faktów o tych częściach, co zatem o nich sądzę? Same części wykonane są naprawdę starannie i z wysokiej jakości materiałów. Mają bardzo prostą, ale w pełni spełniającą swoje zadanie konstrukcję. Podoba mi się, że głowice tłoków mają dużo sporych otworów wentylujących i że w zestawie jest podkładka AOE, dzięki której łatwo można poprawić kulturę pracy repliki, jeśli taka jest wymagana. O ile w głowicy Power Hybrid rozumiem zastosowanie prowadzącego o-ringu, dzięki któremu aluminiowa głowica nie porysuje cylindra, tak nie widzę jej sensu w głowicy POM High Speed i obawiałbym się, że przy bardzo szybkich cyklach zostanie uszkodzona i wpadnie do cylindra, co niestety już raz widziałem na przykładzie głowicy innego producenta posiadającej taki sam prowadzący o-ring. Powiem szczerze, że oczekiwałem większej różnicy w wynikach pomiędzy pustą a pełną głowicą Power Hybrid. Wydaje mi się, że mimo dociążenia głowica i tak jest za lekka, żeby zrobić dużą różnicę przy bardzo ciężkich kulkach.
A wnioskuję to z faktu, że mój ICS ze stokową głowicą Mastermods na kulkach 0,43 grama wyciągnął wynik o około 0,12 Joula lepszy niż w przypadku pełnej głowicy Gate. Wynika to zapewne z faktu, że głowica Mastermod jest dużo większa i cięższa od Power Hybrid od Gate, ale w przeciwieństwie do Gate nie mogę jej wagi zmniejszyć, więc decyzję co lepsze zostawiam Wam. Głowica cylindra Protector w pełni spełnia swoje zadanie. Bardzo dobrze doszczelnia się na każdym cylindrze, a wymiary prowadnicy dyszy zapewniają dobre działanie z większością dysz, jakie przetestowałem. Podoba mi się, że w zestawie jest drugi większy zderzak do wyboru i jedyne, nad czym moim zdaniem można byłoby się zastanowić, to dodatkowy zderzak na czole głowicy, tak jak to jest w Mastermox czy Max Model. Jeśli chodzi o listwę dosyłacza, to podoba mi się ścięty róg przy czole dosyłacza. Zdarzyło mi się piłować w tym miejscu zwykłe listy, żeby ładnie dochodziły do czoła GB. Tutaj jest to w standardzie. Fajny jest również pomysł z zaznaczonym miejscem cięcia pod DSG na płetwie. Co prawda słyszałem różne opinie o najlepszej długości płetwy pod DSG, więc opinie mogą być różne, niemniej jest to dobry punkt wyjścia do dalszego skracania płetwy, jeśli zaistniałaby taka potrzeba. Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o częściach tuningowych EON od Gate, a jeśli je instalowaliście, to jak wam się spisują. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.